Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy trochę o nieśności, ale będę Wam mówił o nieśności u siebie w hodowli. Także już nie będę Wam mówił, co się składa na nieśność, bo myślę, że po tylu odcinkach każdy zdaje sobie z tego sprawę. Natomiast powiem Wam, jak wygląda nieśność u mnie, bo zawsze Wam mówię, co wpływa na nieśność, jak to wygląda. Potem mi piszecie w komentarzach, że się cieszycie, że to faktycznie pomaga, że poprawiliście warunki i kury lepiej się niosą. Natomiast chciałbym dzisiaj Wam powiedzieć, jak to wygląda, słuchajcie, u mnie, więc zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby coraz więcej ludzi było świadomych, jak tą nieśność poprawić. No i żebyście te osoby, które nie widziały, żeby ten film zobaczyły, że faktycznie jest tak, jak mówię, że to nie są żadne tam ściemy, żadne oszustwa i tak dalej. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o samą nieśność u mnie w hodowli, to tak naprawdę oprócz tego, że kury się pierzą, a staram się kupować dobre egzemplarze drobiu, to znaczy kury, które są zdrowe, które są młode, ze sprawdzonych hodowli, od osób, które no już kupowaliśmy ileś tam czasu, to raczej nie ma takiej opcji, słuchajcie, że oprócz tego, że kury się pierzą, żeby u nas kury przestały się nieść. U nas ta nieśność w ogóle nie spada, nawet zimą. Wiem, że były odcinki, w których pokazywałem, że w kurniku było tak zimno, że aż woda zamarzała. Natomiast są też inne czynniki, które na tą nieśność wpływają, o których już Wam mówiłem i one też powodują to, że ta nieśność nie spadła. Oczywiście wahało się to, tak? Jak na przykład mam powiedzmy 50 kur, no to na te 50 kur ta nieśność jest co najmniej na poziomie 50, 60, czasami 70%. Nie podam Wam dokładnie, ile jest jajek, bo to się zmienia. To też nie jest tak, słuchajcie, jak w hodowlach tych intensywnych, gdzie po prostu jajka mamy no, prawie codziennie, bo tam kura potrzebuje 24 godziny. Ten dzień świetlny jest przedłużany, dłużej się tym kurom doświetla i wtedy tych jajek jest dużo więcej, oni mniej więcej sobie wyliczają, ile tego jest. W takich małych hodowlach nie da się tego sprawdzić, ze względu na to, że kura codziennie sobie wychodzi na wybieg, tu złapie jakiegoś robaczka, tu sobie gdzieś przejdzie, potem usiądzie do gniazda, potem usiądzie na grzędę i nie da się, słuchajcie, tego wyliczyć, ile jest jajek. Statystycznie można podać, że powiedzmy na 30 kur, średnio jak kura co drugi dzień ma jajko, no to można powiedzieć, że te 15 jajeczek na tą hodowlę dziennie wychodzi. Tak mówię statystycznie, jeżeli tych kur by było 100, no to powiedzmy 50. I to też jest, słuchajcie, dobry wynik, jeżeli chodzi o małą hodowlę. Tutaj się nie przejmujcie, że Wam trochę ta nieśność spadła, bo to może zależeć od różnych czynników. Może zależeć od pierzenia, może zależeć od pogody, <laughs> nie mówię, że od grymasu kury, bo tu raczej nie, ale najczęściej właśnie będzie to kwestia wynikająca z tego, jeżeli te wszystkie warunki macie zachowane, że problemem jest po prostu coś, co nie zagrało, czyli na przykład w tym przypadku kura może być chora lub jakiś zły materiał genetyczny i tak dalej, możliwości jest wiele. Dlaczego u mnie kury się tak dobrze niosą? Zdradzę Wam sekret, o którym już mówiłem milion razy, ale zdradzę na przykładzie swoim, może będzie Wam łatwiej.
to sprawdzić czy zweryfikować. Więc tak, po pierwsze, my codziennie, słuchajcie, możecie powiedzieć, że to nie wpływa na nieśność. Ja nie mówię, że wpływa, ale chcę wam pokazać procedury, które my robimy, które nam pomagają w zdrowotności i w nieśności u drobiu. Po pierwsze, codziennie myjemy poidło i karmidło. Codziennie, nieważne, że to karmidło jest drewniane, że nie kosztuje 500 zł, że nie jest jakieś profesjonalne, codziennie jest myte. Tak samo poidło. Nieważne, słuchajcie, że tutaj widzicie, że ta woda jest niby brudna czy nie brudna, bo tak widać na nagraniu, wierzcie mi, że ona jest czysta. Tak samo tam. Codziennie poidło i karmidło jest myte. Woda jest czasami wymieniana 2 razy dziennie, mamy taką możliwość, więc się po prostu dolewa. Woda jest chłodna, nie jest brana ze studni, tak jak tam widzicie, tylko najczęściej jest to woda właśnie z kranu, bo tutaj ze studni to się wręcz boimy trochę tym kurom dawać takiej wody. Jeżeli chodzi o pokarm, my karmimy różnorodnie, tam mamy piwnicę, w której mamy warzywa, już Wam też pokazywałem na niejednym odcinku. Gotujemy parowane ziemniaki praktycznie co drugi, co trzeci dzień z różnymi bulionami albo z zielonką, zrywamy kurom właśnie tam jakąś trawkę, czy idziemy gdzieś tam dalej na pole jakąś koniczynę. No różne rodzaje zielonki, to też macie u mnie w filmach, możecie sobie sprawdzić. Więc to jest, słuchajcie, pierwsze takie główne źródło nieśności, które powoduje to, że kury się dobrze niosą i po drugie są zdrowe. Kolejna kwestia jest taka, co też nam pomaga, no to jest ten kurnik murowany, gdzie tutaj to po pierwsze jest cicho i spokojnie, bo tutaj jakieś tam dźwięki większe nie dochodzą. Po drugie, kura nie widzi, co się dzieje tak na zewnątrz. To też jest dobre, bo ona się czuje w tym budynku, tak nazwijmy, u siebie w domu komfortowo. Po trzecie, wybieg ma w miarę blisko, więc jeżeli pojawia się jakiś drapieżnik, to zawsze ucieka. Po czwarte, kura u nas, tak jak widzicie, jest skazana, można powiedzieć, sama na siebie, no oprócz gołębi, które przylatują, co też jest dużym ryzykiem, bo mogą jakieś choroby przenieść, ale generalnie kury są same, nie mamy żadnych psów, słuchajcie, nie mamy żadnych dzikich zwierząt, nic tych kur nie straszy. Ogrodzenie jest dość wysokie, kury nam nie przefruwają, mają ciszę i spokój. No oprócz mnie, który chodzi właśnie i tutaj wam ględzi, mówi co i jak, to raczej kury nie mają innych nieproszonych gości. No może tylko osoba, która właśnie przychodzi tutaj to wszystko w miarę ogarnia, żeby to jako tam wyglądało jakoś. Tak samo z oświetleniem. Zainwestowaliśmy, słuchajcie, w lepsze oświetlenie. Jeszcze wam powiem a propos drzwi. Drzwi też są mocne, też nie mówię, żebyście takie drzwi sobie specjalnie kupowali czy robili, bo te drzwi są teraz zresztą też ze względu na te ceny są bardzo drogie. Natomiast tak jak widzicie, mamy okienko, jest jakikolwiek przewiew. Okienko nie jest tutaj, tylko jest właśnie tutaj, żeby był taki delikatny przewiew dla tych kurek. Nie wygląda to, słuchajcie, jakoś bardziej profesjonalnie. Ja wiem, że wy macie kurniki, które są może dużo większe, bardziej wzbogacone i tak dalej, ale to nie jest potrzebne kurom w żaden sposób. To nie jest potrzebne kurom. To jest potrzebne dla was może, żeby cieszyło oko. Natomiast dla kur nie jest to w żaden sposób potrzebne. Ściółka, kolejna rzecz. Ściółka jest wymieniana, słuchajcie, raz na 2-3 tygodnie. O, zresztą teraz widzicie, nawet tu jest świeża rzucona. Pod grzędą tak samo w gniazdach. Jest wymieniana raz na 2-3 tygodnie. Gniazda są drewniane, grzędy są drewniane, nie żadne plastikowe, z tworzywa sztucznego i tak dalej. To jest tworzywo ciepłe, jeżeli chodzi o drewno, i kury to lubią. Tak samo gniazda. Kury bardzo lubią takie skrzynki, też warto w takie skrzynki, słuchajcie, zainwestować, są to grosze, niż kupować jakieś profesjonalne gniazda, które się praktycznie nijak nie sprawdzają.
Kura ma mieć ciszę, ma mieć spokój, jak siedzi w gnieździe, ma nie widzieć, co się dzieje na zewnątrz, tylko ma się patrzeć bezpośrednio nawet na ścianę i ma po prostu się skupić na tym, co ma się skupić. Jakkolwiek to brzmi, o to tutaj chodzi. Tak samo, słuchajcie, oświetlenie. Jeżeli mówimy o oświetleniu, to oświetlenie nie ma być jakieś rażące i ma być równomiernie rozmieszczone, tak jak tutaj widzicie. Jest jedna żarówka, jedna lampka, której teraz generalnie no aż tak może nie widać, że to doświetla. Nie jest jakoś rażące, jest wysoko. Tak samo grzędy. Grzędy, słuchajcie, są wysoko, są wyżej niż gniazda i o tym też warto pamiętać, żeby kura nie okazało się, że będzie niosła gdzieś tam jajka w innym miejscu niż powinna. Co jeszcze jest bardzo ważne? Bardzo ważne, słuchajcie, jest to, że tak jak już mówiłem, mamy te okienka, gdzie zawsze jest jakakolwiek tam wentylacja. Pamiętajcie, my też to robimy. Raz na pół roku kurnik ma być wyczyszczony, ma być specjalnym środkiem wywapniowany. Nie chodzi o to, żeby te ściany myć. Chodzi o to, żeby je przetrzeć, żeby tam nie było żadnych bakterii, robaków, żeby było po prostu tego mniej. Kolejna rzecz. Pamiętajcie o tym, żeby kury najlepiej karmić 2 razy dziennie, rano po wstaniu i potem w południe. Oczywiście wiadomo, że pracujecie, macie inne swoje zajęcia, więc nie musicie tego robić. Ja wam mówię, jak to powinno wyglądać, ale nie musi. Na pewno wasza nieśność przez to w kurniku kurek wam nie spadnie. Ok, więc to jest kolejny aspekt. Kolejny aspekt zdrowotności i nieśności to jest, słuchajcie, oczywiście temperatura. Tu staramy się zachować odpowiednią. Po pierwsze właśnie przez tą wentylację, po drugie przez to, że kury mają cały czas dostęp do wybiegu, mogą sobie wychodzić kiedy chcą, coś tam jakiegoś robaczka złapią. Puszczamy je, co też jest bardzo ważne i zauważyłem, że to poprawia nieśność i też smak jajka. Puszczamy gdzieś tam, słuchajcie, daleko właśnie na wybieg, żeby sobie chodziły i łapały zieloną trawkę. Oczywiście nie zawsze to robimy, ale od czasu do czasu je tak puszczamy. Co jeszcze bardzo ważne? Jeżeli chodzi o wilgotność, no to tutaj trudno będzie zapanować. Chodzi o to, żeby po prostu wentylacja była dobra. Natomiast bardzo ważne, słuchajcie, jest to, żebyście nie zapominali o tych warunkach dla drobiu, to znaczy oprócz temperatury, o której mówiłem i tutaj ona powinna być mniej więcej 15-20 stopni, bo często piszecie do mnie, że po pierwsze, nieśność wam spadła zimą, najczęściej tak będzie i zaraz się znowu pojawią, słuchajcie, jak tylko będzie listopad, grudzień, powiecie mi, że nieśność wam spada. 100% jestem przekonany, że będziecie tak pisać. Jest to spowodowane dwoma rzeczami. Po pierwsze, nie doświetlacie kurom w kurniku światła, nie świecicie im dłużej niż powinno, a pamiętajcie o tym, że kury potrzebują co najmniej 14 godzin dnia świetlnego, więc jeżeli tam się robi ciemno, wchodzą do kurnika, mają mieć doświetlone nawet jak siadają na grzędę. A druga rzecz to jest temperatura. I tutaj pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie uniknąć, tylko musimy je jakoś tam starać się zbagatelizować. Jak to zrobić? No przede wszystkim na przykład dać więcej słomy do kurnika, trochę pokombinować, coś zrobić, może jakąś ściankę postawić, żeby w tym kurniku po prostu była temperatura dodatnia. Nawet jak ona, słuchajcie, będzie 3 stopnie, a na zewnątrz będzie minus 5 stopni, a w kurniku będziecie mieli 3 stopnie. Wiem, że kurniki macie różne, niektórzy macie drewniane kurniki, jakieś plastikowe, trudno wam będzie dopasować tą temperaturę.
Ale trzeba kombinować, żeby ta temperatura była dodatnia i wtedy Wam ta nieśność tak drastycznie nie spadnie. Jeżeli temperatura będzie ujemna, kurom się raczej nic nie stanie, ale po prostu zobaczycie, że ta nieśność będzie dużo bardziej mizerna. Więc to są, słuchajcie, podstawy. Nie ma tu żadnej magii, nie ma tu żadnej, nie wiem, paszy pełnoporcjowej. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli uważacie, że jakieś koncentraty i pasze pełnoporcjowe poprawią Wam nieśność, to oczywiście, że Wam poprawią, ale wpłynie to na jakość jajka. Więc tutaj ważne jest to, że nawet jeżeli chcecie, i ja to polecam zrobić, jeżeli macie jajka nawet dla siebie, polecam, to nie jest żadna trucizna. Kupić worek paszy pełnoporcjowej jakiejś takiej sprawdzonej firmy, sprawdzić skład i tak dalej i dawać kurom nawet, słuchajcie, nawet raz dziennie, ale jedną łyżeczkę, jedną małą łyżeczkę tej paszy pełnoporcjowej. Jeżeli będzie to w całym posiłku, w ogólnym rozrachunku, jak tam dajecie parowane ziemniaki, zboża, warzywa, zielonkę i tak dalej, taką jedną łyżkę i to rozpuścicie tam, rozprowadzicie, nie wiem, w tych parowanych ziemniakach, czy co tam będziecie kurom robić, to zobaczycie, że wszystkie składniki będą po pierwsze kurkom zaspokojone, a po drugie to nie wpłynie na jakość jajka, bo to są znikome ilości. Naprawdę to są znikome ilości. Mówię o tym dlatego, że czasami trudno jest Wam zbilansować tą dietę dla drobiu, ten pokarm, a tu jesteście w stanie to zrobić właśnie przez tą paszę pełnoporcjową, która jest robiona przez producentów. Nie mówię, żeby dawać dużo, mówię, żeby dawać trochę i z głową. I to są, słuchajcie, tak naprawdę podstawy, główne rzeczy, które na to wpływają. Można jeszcze o tym gadać i gadać, natomiast pytaliście mnie, co wpływa, jaką ja mam nieśność, więc wam mówię. U mnie ta nieśność praktycznie wcale nie spada. Czy miałem kur 100, czy mam kur teraz 50 czy 70, ta nieśność wcale nie spada. I tu ona nie spada, słuchajcie, dlatego, że ja mam super właśnie kurnik, czy ładnie pomalowany, czy gdzieś tam zieloną trawę na wybiegu. Nie, moi drodzy, to są te wszystkie czynniki, które się na to składają, o których wam mówię. Każdy z tych czynników, którego nie będzie, to praktycznie będzie powodowało to, że kury mogą się słabiej nieść i mogą być mniej, nazwijmy to tak, zdrowe. To tyle. Prośba o łapkę w górę i subskrypcję i, moi drodzy, udostępniać ten odcinek. Koniecznie, żeby każdy hodowca wiedział, na co zwracać uwagę, jak do tego podchodzić i nie dać się oszukać przez ludzi, którzy nie mają pojęcia i się wypowiadają. Bo potem są takie właśnie sytuacje, że wy do mnie piszecie i macie problemy, nie wiecie, co macie zrobić. A to jest naprawdę proste, tylko trzeba wiedzieć, co robić. Napiszcie komentarz, co myślicie, jakie macie zdanie, czy to pomaga, czy nie pomaga, może jakieś pytania, inne rzeczy. Pytajcie śmiało, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Hej!